Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Jesteśmy w Istambule, dzielnica Balat. Wczoraj tu byłem jeść, tu w okolicach. Myślałem, że na wieczór, znaczy ja jestem tego samego dnia, tylko odcinek będzie następnego dnia. Bo tu byłem. Myślałem, że na wieczór to tu będzie ludzi, ludu. A się okazuje, że na wieczór jest mniej ludzi niż było w dzień. I to powiem, że zdecydowanie. I dużo miejsc też już jest pozamykane, które były otwarte. A ja myślałem, że to odżyje wieczorem. Lokalny Stefcio. Oj, coś kuleje. Albo za długo leżał. No to były dzisiaj soki, a już są pozamykane. Ja wam powiem, że ja ogólnie to szukam takiej kebabowni, a jest takiej rolo kebab. Nie na talerzu, żeby mi dali mięcho i bułę, tylko żeby taki rolo był. Jak to w Polsce dają. Ale ja tu nawet już pierogi widziałem tureckie. Widziałem wszystko, ale nie mają tej kultury chyba zawijania w pitę, czy jakby to nie nazwać, nie? Widziałem, że ktoś proponował ciasto marchewkowe, ale rolę kebaba nie ma. Dużo knajpek minąłem, ale znowuż oni mają wszystko mniej więcej to samo, a takich kebabów jak u nas nie mają. Może oni myślą, że to jest takie według Europejczyków i oni tego się brzydzą. Kebaba to chyba trzeba było jeść w Szczecinie, o. U jakiegoś Poloka to by było dobre. Wiecie co? Coś znalazłem takiego podobnego za 10 dolka, ale to jest tak, że w taki naleśnik meatballe zawijają, czy kulki mięsne z mielonym mięsem. To ja tego nie szukam, nie? Ja bym chciał taki prawilny, żeby się kręcił, jak to się kręci u nas, żeby on szablą to poharatał i zrobił mi kepsa, nie? Mówię, trzeba będzie do Szczecina jednak wrócić jeszcze w tym roku na kebaba. To jest najlepszy wybór. Tu jest coś ciekawego i przynajmniej ostrzą noże. I jest coś w takiej picie, nie? O, przykładowo tu. Wrapy. I tu można zjeść. Chicken wrap, nie? Bo widziałem, że mają. I przynajmniej ładnie to wygląda, nie? O. No i tutaj robią. Tu wygląda to dobrze. Oprócz tego wiele innych potraw, ale to tak jak się idzie w towarzystwie, więcej osób, nie? Ja sobie to i tak tu usiądę, bo nie mają takich pojedynczych stolików. Także dałem radę zamówić, zobaczymy teraz, tylko porównamy jeszcze do szczecińskiego kepsa. Ale nieważne jaki, ważne, że tu, że jest ta ścianka, że są te obrusy. Ważne, że tutaj jest jak jest. Chodzi mój kebabik w Turcji, w Istambule. Zobacz to na to. Gorący. Taka włócznia. Jego się je trochę tak na sucho, no bo mi żadnych sosów do tego nie dają, więc jakbym wziął Sosów nie ma, ale jest bardzo dobry. Bardzo dobre to ciasto jest przypieczone. Ale za suchy dla mnie trochę. No ale jemy jak lokalni. Brak sosu to przynajmniej nie cieknie, nie? No tak jest. Słuchajcie, bardzo dobry. Ale po naszemu to po naszemu. Słuchajcie, zjadłem, było bardzo dobre, tylko że no u nas byście chcieli sosu do tego, nie? No tak my Polaki mamy, że i chyba na całym europejskim globie. Tutaj Bosfor, ciśnia Bosfor. No ale co kuchnia, co restauracja, to troszeczkę inne zwyczaje, troszeczkę inaczej podają. No ale szkoda, że na stole nie ma sosów, nie? Bo pamiętacie, jak byłem w Hiszpanii, to on już miał w sobie, był taki mokry, ale nie za bardzo, ale stały sosy na stole. No tu nie podają nawet, takiej opcji nie ma. Więc tak się je to je, jak się da, jak dają. No a ja chcę spróbować właśnie jak lokalnie, nie? Kosztował 7 dolarów, takie niecałe 30 zł polskich, czyli to też nie jest jakoś mega tanio. Chociaż musicie też przyjąć, że jesteśmy jakby na starym mieście, czy tam na jakiejś tam dzielnicy fajnej, stolicy już takiego imperium, tak? No, jakby nie mówić, Turcja była. No i teraz to jest poważne państwo. O, tu taka bardziej uliczka, byśmy powiedzieli, spokojna, ale ma swój klimat. Jakaś tam knajpeczka jest. Ale to knajpka, która przechodzi na tamtą ulicę, gdzie jest większy ruch. Tak czy inaczej, słuchajcie, konkluzja jest taka, że na dobrego kebaba zapraszamy do Polaka. Najlepsze kebaby w Szczecinie, Doner Kebab oraz gdzieś tam pewnie w Polsce. Wpisujcie, wpisujcie, gdzie byliście na najlepszym kebabie, gdzie wam najbardziej smakowało. Niech to będzie taki poradnik, gdzie zjeść dobrego kebaba. No przecież ja no mówię Szczecin, ale pewnie wiele osób gdzieś tam jadło naprawdę dobrego kebaba w Szczecinie, nie, znaczy w Polsce i możecie zareklamować. Naprawdę, w komentarzach reklamuj ta dobre wasze ulubione kepsy. Jak będzie za granicą, to też, no przecież ludzie jeżdżą za granicę, żeby wiedzieli. Nie chodzi, żeby był znany, chodzi, żeby był lubiany. Tutaj zaczyna się takie lekkie życie, znaczy lekkie, no to już się zaczyna takie centrum tych uliczek, no więc jest ruch. Słuchajcie, witam w pokoju hotelowym dnia kolejnego, zaraz idę na śniadanie, a nim pójdę na śniadanie, to pokażę wam, co kupiłem na Bezcłowym. To są perfumy Shakira. Znacie, taka piosenkarka, teraz piosenkarze jakby markują, tak? Tutaj Christina Aguilera number one, to też piosenkarka, chyba obie w ogóle z Latynoameryki. Tutaj Elizabeth Arden, to są damskie i to jest wszystko perfumy, a nie woda toaletowa. To dla Srejny.
A dla mnie Jil Sander, no bo zawsze używałem, zawsze, kiedyś używałem w Polsce Jil Sander. Pamiętam, robiłem. I to jest ten, to są 30. No nawet do 50 można brać do bagażu podręcznego. Dla mnie wygodne, jak gdzieś później latam bez dużego bagażu. Jak jesteśmy przy sprzęcie, to pokażę Wam gift, który dostałem od Radka R. Jest to wielozadaniowa lornetka taktyczna Binox 4K 4 do 16, tak? To ważne w tych parametrach, zobaczcie sobie, to kosztuje, widziałem, od 5 do 7 tysięcy złotych, pewnie zależnie od konfiguracji oprogramowania. Tu jest najlepsze oprogramowanie, no ale jak już nawet to od 5 do 7 mówię, nie? Widziałem tak na portalach i identyczne. Ja mam do tego karton, ale nie wziąłem, to bym wam dokładnie tam pokazał ten model, no ale tutaj też jest to napisane, nie? Także z tego można nawet streamować, to jest, też działa jako kamera, można to sprzężyć z internetem, można to sprzężyć z YouTube'em. Nagrywa nie tylko tam 8 czy ileś K, ale i dźwięk nagrywa, slot na kartę pamięci. No jest to dosłownie też kamera, tak? Tylko z takim mega obiektywem. A zarazem jest to też lornetka z celownikiem, dalmierz do 1000 metrów, wiele innych funkcji. Słuchajcie, od tego jeszcze taki zoom Canona. Ja nie wiem, ile to jest warte, możecie to sprawdzić sobie, ten model i jakie są zastosowania. I czapeczki, ale to mam teraz głęboko schowane, jednego z najlepszych producentów akcesorii wojskowych, survivalowych, takich military na świecie. Słuchajcie, śniadanko się szykuje, szwedzki stół, ale dużo serów, to ja skorzystam różnych. Oni jeszcze chyba wszystkiego nie podali, nie? Co tu mają? Tu dopiero będzie, <laughs> bo to jeszcze się nie zaczęło, proszę Państwa. Tu też coś mają, tu mają te słodkie rzeczy, to później nagram. A tu orzechy, bakalie, truskawki, panie. Dobra, będę czekał, bo czekam jeszcze, żeby kawę podali, bo ja mam pokój ze śniadaniem. A tymczasem wyszedłem sobie zapalić, że dzisiaj jest pochmurno i tak wygląda, że będzie padać w ogóle i nie ma ludzi i jest zimno. Zimno jak na wczoraj porównanie, nie? Ja testuję dzisiaj wszystkie sery, tam są różne sery, tak więc próba serów i taki omlet. Zaczynamy. I mówię, zimno jest na dworze. 10 maj, Turcja, Istanbul. Śniadanko w trakcie. Słuchajcie, do śniadania dostaliśmy taką kawę, taką jakąś, nie wiem, może nie rozpuszczalną, ale z takiego przelewowego jakiegoś, jak to się mówi, kawomatu. Więc ja teraz sobie zamówiłem normalnie tak jakbym, no płatną z kawiarni do fajeczki po śniadaniu. To jest dobra, prawilna kawka. No mówię wam, maj. Ja rozumiem, że w Polsce może być chłodno, choć nie powinno, ale w Istambule. A daj ta spokój, nie dość, że zimno, to jeszcze pada deszcz.
Słuchajcie, jako że na zewnątrz pada, ja na razie nigdzie nie wychodzę, dopiero później pod wieczór, późnym popołudniem na ten obiad. Także będziemy kończyć ten odcinek, ale jeszcze bonus ekstra, kilka przebitek, co tam w Siem Reap słychać, bo Strejle mi wysyła, głównie wysyła Stefana i Lejlę i takoż teraz wideo was na końcu zapraszam. Dajcie łapkę w górę, pozdrawiam, cześć.